Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj będziemy robić dżem wiśniowy. Pyszny dżem wiśniowy na żelfiksie. Mamy tutaj około siedem kilogramów wiśni i teraz będziemy pestkować. Tak jak mówiłam, sypujemy sześć żelfiksów. W tym przypadku ja mam dżemix bez pek-, znaczy z pektyna, na bazie pektyn naturalnych, owocowych. O, wsypaliśmy sześć dżemiksów i teraz bardzo dokładnie mieszamy. Jak wymieszamy, należy podłączyć i podgrzewać cały czas mieszając. Gdy się zagotuje, pogotować ze dwie trzy minuty i wsypać cukier. trzy kilogramy cukru na, ilo-, na tą ilość sześciu kilogramów wiśni. Oczywiście bardzo dokładnie musimy wymieszać. Teraz podłączamy i będziemy podgrzewać. Na szóstce, na indukcji bardzo powoli do zagotowania. Wiśnie już mamy wypestkowane. Tutaj wsypałam do miski. Położyłam na wadze. Miska waży dwadzieścia deko, a w sumie mamy trzy pięćset siedemdziesiąt, czyli mamy trzy i pół kilograma wiśni. Przesypujemy je do garnka i będziemy nakładać następną porcję. Z tej ilości odlałam li-, około litra soku. Tym razem mamy dwa i pół kilograma wiśni, czyli w sumie mamy sześć kilogramów wiśni po odlaniu litra soku. Teraz te wiśnie przekładamy do garnka i będziemy mieszać z sześcioma opakowaniami żelfiksu. Żelfix oczywiście na bazie naturalnych pektyn. I do tego będziemy dodawać po pół kilograma cukru na kilogram wiśni. Czyli trzy kilogramy cukru musimy tu wsypać i będziemy to podgrzewać, ale najpierw składziemy tylko żelfix, bardzo dokładnie mieszamy i będziemy podgrzewać. Do tej ilości soku wsypujemy pół kilograma cukru i będziemy mieszać i chwilę pogotujemy, aż zniknie pianka. Dżem ten jest naprawdę pyszny, zawsze pierwszy znika z półek piw z piwnicy.
Nasz dżem bardzo ładnie się gotuje, cały czas mieszamy. Doprowadzimy do wrzenia i tak jak mówiłam, do tej ilości włożyłam pół łyżeczki kwasku cytrynowego. I jak się pogotuje po zagotowaniu trzy minuty, wtedy wsypiemy cukier. Obok się gotuje nasz sok, ale tu się zaczęła tworzyć piana, którą musimy zlikwidować. Nasz dżem już się zagotował. Teraz będziemy wsypywać cukier, dwa kilogramy na razie wsypiemy. Będziemy cały czas mieszać i to przegotujemy jeszcze trzy minuty. Najpierw doprowadzimy do zagotowania, później przegotujemy i następnie będziemy likwidować pianę. Aha, i jeszcze musimy posmakować, czy nie będzie za mało cukru, ale uważam, że powinno wystarczyć. Gotujemy dalej. Teraz sok nalewamy do butelek, hartujemy po troszeczku, a później dolewamy sok i tak do każdej butelki do pełna. Zakręcamy i później będzie pasteryzowany. Sok ma piękny kolor, jest bardzo smaczny, klarowny. Z odlanego litra soku wyszło nam sześć i pół buteleczki, niecałe pół buteleczki soku. I to będzie czekało teraz na dżem, który wlejemy do słoiczków i będziemy wszystko razem pasteryzować. Nasze dżemy już są pozakręcane, przygotowane do pasteryzacji. Teraz będziemy pasteryzować dziesięć minut od zagotowania. Nasz dżemik już jest gotowy, konsystencja jego jest taka. Teraz będziemy robić test talerzyka i następnie będziemy rozlewać do słoiczków. Przerwa zrobiła się idealna, nie zbiega się, w związku z powyższym możemy rozlewać. Każdy gwint słoika przecieramy. Ja raz już przetarłam, teraz przecieram drugi raz. Dżemy mamy już gotowe. Mają bardzo elegancki kolor, smakują pysznie. Polecam Państwu ten przepis, jest naprawdę idealny. Również sok, proszę zobaczyć, jaki ma kolor.
Piękny. Teraz czeka na pasteryzację. To samo będzie z dżemami. Każdy gwint musi być wyczyszczony. I teraz będziemy zakręcać. Dżem już mamy gotowy. Teraz hartujemy słoiczki. Po dwie takie wazóweczki do każdego wlejemy. Teraz będziemy dolewać do pełnego. Pianka już praktycznie zniknęła, podczas nalewania zniknie całkowicie. Tak centymetr zostawiamy w słoiczku do wieczka, żeby mogło spokojnie się zgęstnąć. Dżem wyszedł o przepięknym kolorze, pięknie pachnie, smak niesamowity. Hartujemy znowu. I tak będziemy wszystkie kolejno robić. Nasze dżemy i soki już są spasteryzowane, wyglądają bardzo elegancko, kolor mają przepiękny. Teraz odstawiamy do wystygnięcia i wyniesiemy do piwnicy. Proszę o wypróbowanie tego przepisu, jest naprawdę super, jest to dżem nad dżemy. Polecam Państwu ten przepis. Proszę o komentarze. Życzę smacznego. Do usłyszenia. Pa, pa.